Wasza ulubiona para szaleńców. Ci, co postanowili zbudować dom własnymi rękami, zamiast spokojnie odpoczywać w ten październikowy weekend, znów mają gorące wieści z frontu. Nasz dom, który budujemy metodą gospodarczą, będzie miał podłogę. Teraz czas na prawdziwy test cierpliwości i precyzji, czyli układanie styropianu na podłodze. Na placu boju trzydzieści cztery opakowania styropianu, setka zero trzydzieści sześć dach i podłoga, każde po pięć centymetrów, z prostymi wykończeniami krawędzi. Układamy to w trzech warstwach, czyli mamy wrażenie, że dopasowywujemy do siebie klocki. Kupiliśmy też trzydzieści trzy metry folii budowlanej, rozmiar sześć, typ dwieście oraz osiem sztuk piany. Krótko mówiąc, idziemy jak burza. A że każdy arkusz styropianu to krok bliżej do tego, by wreszcie położyć podłogę i przestać chodzić po betonie, motywacja rośnie jak na drożdżach. Co mogę doradzić? Nie używajcie scyzoryków i zwykłych tapeciaków. Prawdziwy budowlany mistrz sięga po nóż do styropianu. Ciągnie gładziej niż riposty teściowej przy niedzielnym obiedzie. To cichy, pełen gracji poślizg, a nie darcie i miażdżenie, które kończy się tym, że kawałki styropianu wyglądają, jakby je przejechał walec, a ty płaczesz nad marnowaniem materiału. Więc tak, oto nasza weekendowa rzeczywistość. My, para zapaleńców, kroimy, układamy i docinamy. Pomimo tych wszystkich docinek, dosłownych i w przenośni, jest fajnie. Koszt tego etapu to dwa tysiące osiemset złotych. A Wy macie swoje sprawdzone patenty na krojenie styropianu? Nie zapomnijcie lajkować i subskrybować naszego kanału. Do zobaczenia!